Gdybym dziesięć lat temu zapytał cię, jaka jest twoja ulubiona seria LEGO, to prawdopodobnie odpowiedziałbyś, że LEGO City. Byłoby to zrozumiałe, bo LEGO City było w tamtym czasie jedną z najpopularniejszych serii LEGO na świecie. Dzięki LEGO City starsi fani klocków mogli budować własne miasta, korzystając z zestawów z tej serii, a dzieci mogły puścić wodze fantazję, tworząc historie, które odbywały się w mieście LEGO. Jednak gdybym zadał to pytanie teraz, to mało kto odpowiedziałby tak jak dziesięć lat temu, bo LEGO City nie jest już takie same jak kiedyś. Każdy spostrzegawczy fan tej serii zauważy, że zmieniła się ona bardzo na przestrzeni lat, a według wielu ta zmiana nie była najlepsza i przez niektórych jest ona nazywana upadkiem LEGO City. Dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o tej przemianie i odpowiemy sobie na pytanie, czy LEGO City upada. Początki LEGO City sięgają lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Najpierw nazywała się ona Legoland Town, ale w dwa tysiące piątym roku LEGO zmieniło nazwę na LEGO World City, a później pozostało przy samym LEGO City. Na początku seria skupiała się na prostych budynkach z małą ilością detali przedstawiających miasto, ale potem LEGO zaczęło dodawać dużo więcej detali i kolorów, tym samym rozwijając ją. Firma przez następnych parę lat wypuściła bardzo dużo dobrych zestawów z tej serii, odbywających się nie tylko w samym mieście, ale na przykład na pustyni lodowej, w dżungli czy w górach. Jednak około dwa tysiące dziewiętnastego roku zestawy zaczęły być gorsze i ta słabość, z paroma wyjątkami, trwa do dzisiaj. Ale dlaczego są słabsze? No bo zawiniło tutaj parę czynników. Pierwszym czynnikiem jest upraszczanie zestawów. Nie mówię tutaj o usprawnieniu, które ma na celu ułatwić nam same budowanie, tylko o upraszczaniu konstrukcji. Przez ostatnich parę lat możemy patrzeć na coraz mniejszą ilość detali i na coraz mniej rozbudowane budowle ze strony LEGO City. Na przykład porównajmy sobie komisariat policji z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego do tego z dwa tysiące siedemnastego. Ten wcześniejszy jest dużo bardziej rozbudowany i posiada dużo więcej detali niż ten, który wyszedł pięć lat później, a takich przypadków było niestety sporo. Teraz nawet dochodzi do tego, że niektóre zestawy, które trafiają normalnie do sprzedaży, wyglądają jak te zestawy z tym czerwonym oznaczeniem cztery plus, bo czasami są tak ubogie w elementy, że naprawdę ciężko je odróżnić. Jednak tutaj występuje pewna dziwna rzecz. Wszystko, co przed chwilą powiedziałem o tych detalach, słabo rozbudowanych zestawach, nie dotyczy pojazdów. Różnej maści pojazdy z tej serii są naprawdę genialne, ale nie usprawiedliwia to jednak słabych budowli, no bo jednak LEGO miasto to w większości budynki, a nie pojazdy. Ten rozdział będzie krótki, ale według mnie porusza on całkiem ważną kwestię. Kolory w LEGO są kluczowe, ale w LEGO City te kolory także są słabsze niż kiedyś. W poprzednich latach duńska firma wolała używać bardziej stonowanych kolorów, ale teraz przeważają kolory bardziej jaskrawe i krzykliwe. Wydaje mi się, że taka zmiana niezbyt sprzyja realizmowi i przez to zestawy, które konstrukcyjnie są naprawdę dobre, to barwa kolorów je bardzo osłabia.
Od początku seria LEGO City miała za zadanie odwzorowywać prawdziwe miasto. I fakt, na początku tak było, ale teraz zestawy zaczynają być dużo bardziej przekombinowane. Bardzo fajną wypowiedź na ten temat miał Anihilator w filmie Top dziesięć zestawów LEGO City. Dam wam ją teraz, bo zgadzam się z nią w stu procentach.
Właśnie LEGO miało kiedyś o wiele, wiele lepsze podejście. Odwzorowywali miasto w jak najwierniejszy sposób, bez żadnych udziwnień. Ja tamtą serię pokochałem właśnie za tą prostotę. Że to było takie prawdziwe miasto, nie to co teraz. Teraz to muszą kombinować, bo im się pomysły po prostu skończyły. Ale mogliby powrócić do takiej prostoty.
No lepiej bym tego nie ujął. Samemu mam takie wrażenie, że seria LEGO City staje się coraz bardziej udziwniona. Bo na przykład porównajmy sobie autobusy, które wyszły jako zestaw LEGO City, tylko jeden wyszedł w dwa tysiące siedemnastym roku, a drugi w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Tego sprzed roku to nawet mam. I popatrzcie teraz przez chwilę i powiedzcie, który autobus prędzej znalazłby się w prawdziwym mieście. No według mnie ten z dwa tysiące siedemnastego wygrywa. Wiadomo, są to dwa różne autobusy, ale ten niedawno wypuszczony jest strasznie przekombinowany. Jeżeli według was ten nowszy jest lepszy, to w porządku. Pamiętajcie, że jest to tylko moja opinia, a jeżeli chcecie podyskutować o tym i o całym filmie, to zapraszam was do komentarza. W rozdziale o historii LEGO City powiedziałam, że gorszy okres tej serii rozpoczął się około dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale dokładniej mówiąc rozpoczął się on wraz z premierą serialu LEGO City Adventures. No ale w sumie miałem rację z tym dwa tysiące dziewiętnastym. Można sobie pomyśleć, że serial nie może wpłynąć na jakość całej serii, bo LEGO często wypuszczało podobne animacje, ale tutaj miał on kluczowe znaczenie, bo LEGO zamiast robić serial na podstawie zestawów, to robiło zestawy na podstawie serialu. O samej jakości serialu nie mogę się wypowiedzieć jakoś bardziej, według mnie od strony samej fabuły był w miarę git, gorzej z animacją, ale widać było, że jakość samych zestawów drastycznie spadła. Duńska firma zaczęła po prostu skupiać się na wciskaniu popularnych miejsc i postaci z serialu do zestawów, zaniedbując całą resztę. Patrząc na dzisiejsze LEGO City widać, że seria jest coraz bardziej skierowana do dzieci. Kiedyś zestawy potrafiły zainteresować i ośmioletniego Kajtusia, i czterdziestoletniego Krzysztofa. Jednak teraz zestawy służą głównie do zabawy, a nie dla ciekawych budowli. W LEGO City co chwilę są wypuszczane jakieś fajne pojazdy czy maszyny, ale brakuje tam fajnych budowli. Bo jak już wcześniej mówiłem, LEGO miasto w większości składa się z budynków właśnie, więc zaniedbywanie budowli na rzecz pojazdów jest według mnie po prostu głupie.